Tragedia na misji w Iraku. Polski żołnierz odebrał sobie życie. Dowództwo przekazało smutne wieści, a śledczy badają okoliczności dramatu. To miała być rutynowa niedziela na zagranicznej misji. Niestety, 15 czerwca 2025 roku polskie siły zbrojne przekazały wiadomość, która wstrząsnęła zarówno mundurowymi, jak i opinią publiczną. W Iraku, na terenie stacjonowania polskiego kontyngentu wojskowego, życie odebrał sobie jeden z żołnierzy. Oficjalny komunikat został opublikowany przez generała dywizji Macieja Klisza, dowódcę operacyjnego rodzajów sił zbrojnych. Z głębokim żalem oraz smutkiem informuję, że w niedzielę, 15 czerwca 2025 roku, na terenie stacjonowania polskiego kontyngentu wojskowego w Iraku doszło do tragicznego zdarzenia samobójczej śmierci jednego z żołnierzy pełniących służbę w ramach misji poza granicami państwa, napisał generał Klisz w oświadczeniu opublikowanym na platformie X. Dramatyczne wydarzenie miało miejsce w godzinach popołudniowych. Obecnie trwa dochodzenie prowadzone przez żandarmerię wojskową, która działa pod nadzorem prokuratury wojskowej. Jak zaznaczają władze wojskowe, kluczowe będzie ustalenie, co mogło doprowadzić żołnierza do tak tragicznej decyzji. W oficjalnym komunikacie podkreślono, że rodzina zmarłego została natychmiast objęta kompleksowym wsparciem psychologicznym. To standardowa procedura w przypadku tego typu dramatów, ale również wyraz troski ze strony armii, która od lat podkreśla znaczenie opieki nad żołnierzami i ich bliskimi. Polski kontyngent wojskowy w Iraku funkcjonuje od 2016 roku jako część międzynarodowej koalicji powołanej do walki z tzw. Państwem Islamskim. Liczący maksymalnie 350 żołnierzy kontyngent ma charakter szkoleniowy i doradczy. Polacy pomagają szkolić irackie siły bezpieczeństwa, udzielają wsparcia logistycznego i medycznego oraz uczestniczą w działaniach stabilizacyjnych w regionie. Choć misja ma charakter niebojowy, służba w trudnych warunkach, daleko od kraju i bliskich, wiąże się z ogromnym obciążeniem psychicznym. Śmierć polskiego żołnierza to kolejny dramatyczny sygnał, że problemy emocjonalne, stres pourazowy czy samotność nie omijają nawet najlepiej wyszkolonych jednostek. W komentarzach pod oficjalnym oświadczeniem pojawiło się wiele słów współczucia i solidarności. To wielka tragedia. Dziękujemy za służbę i poświęcenie. Rodzinie składamy najszczersze kondolencje, pisał jeden z internautów. Wojsko musi zrobić więcej, by chronić psychikę żołnierzy. To nie pierwszy taki przypadek, dodawał inny. W świetle ostatnich wydarzeń eksperci ponownie apelują o zwiększenie wsparcia psychologicznego na misjach zagranicznych i skuteczniejsze programy interwencji kryzysowej. Jeśli poruszyła Cię ta historia, zostaw komentarz i zasubskrybuj, by nie przegapić kolejnych wiadomości. Chcesz wersję z komentarzami rodzin, analizą psychologiczną albo rozszerzoną relacją medialną? Napisz.